Państwo, druga część spotkania prasowego, tym razem w towarzystwie trenera Rawlplug Sokoła Łańcut, pana Radosława Soi, kapitana naszej drużyny Marcina Nowakowskiego. Panie trenerze, rozpocznijmy podsumowanie.
Ciężko się tak, no dobry wieczór wszystkim, ciężko się odnieść, bo raz zaczynamy świetnie jak z Kingiem Szczecin. Dzisiaj też ten początek był całkiem obiecujący. Później przyszły takie momenty kryzysowe. Znów nie potrafiliśmy zatrzymać tego krwawienia i ponownie jak w poprzednich meczach druga połowa wychodzimy zmotywowani, agresywni i ten mecz wraca z powrotem, tak, że właściwie można go było nawet przechylić na swoją szalę. W czym jest problem? Na pewno punkty w pomalowanym, tutaj aż 36 punktów drużyny ze Słupska przy naszych 16 punktach, no to ciężko naprawdę rywalizować. Już powtarzam się, czwarty raz przegraliśmy zbiórkę, zbiórką tak naprawdę wygrywa się mecze. I tutaj jest naprawdę ciężko w tej chwili, tym bardziej, że wiemy, że to były cztery klasowe zespoły. Czarni Słupsk w tamtym roku półfinalista, czwarte miejsce, widać, że są wzmocnieni, bardzo długi roster, no to ciężko się z taką drużyną walczyło. Na pewno cieszy to, że piłka bardziej chodziła w ataku niż w poprzednich meczach. Każdy gdzieś tam miał swoje dotknięcia, myślę, że to mogło się podobać. Też dało nam to dużo takich punktów właśnie trochę łatwiejszych, że nie musieliśmy się siłować jeden na jednego, tylko faktycznie zespołowo ta piłka trochę pochodziła i z tego się bardzo cieszę, ale przeanalizuję to, obejrzę sobie to na spokojnie w domu i będę wiedział, gdzie jesteśmy.
Dziękujemy panu trenerowi, a teraz głos zabierze kapitan Sokoła, pan Marcin Nowakowski.
Dobry wieczór wszystkim. Na początek chciałem pogratulować drużynie Słupska. Wygrali mecz na wyjeździe, więc na pewno ich cieszy. My, no tak jak trener powiedział, to wyczerpał praktycznie całą wypowiedzią to, co chciałem powiedzieć. Źle weszliśmy w mecz. W pierwszej połowie straciliśmy 50 punktów bodajże i już do przerwy przegrywaliśmy dość znacząco. W drugiej połowie po, że tak powiem, rozmowach w szatni wyszliśmy dużo bardziej agresywnie i mecz wyglądał całkiem inaczej. My już o tym rozmawiamy, że musimy grać cały mecz przez 40 minut równo, żeby z takimi zespołami, jakie te cztery ostatnie mecze były, nawiązać równorzędną walkę. Do tego, tak jak trener powiedział, zbiórka, 9 zbiórek w ataku drużyny ze Słupska, ponowienia, też zagrali na bardzo dobrej skuteczności za 3 punkty, ogólnie bardzo dobra skuteczność i przegrywamy kolejny mecz. Są przed nami teraz bardzo ważne mecze, musimy wyciągnąć wnioski, skonsolidować cały zespół i jechać do Torunia po zwycięstwo. Dziękuję.
Szanowni Państwo, bardzo proszę o pytania.
Do Marcina. Marcin, odnośnie pierwszej połowy, czy trochę nie przegraliście z zespołową grą? Choćby popatrzę na asysty. 3, wy asysty, 13 Słupsk.
No, statystyki nie kłamią, że tak powiem, liczby nie kłamią. Słupsk też trafiał, naprawdę, bodajże ten zawodnik z pozycji numer 4, nie chcę przekręcić jego nazwiska, trafił chyba 4 trójki do przerwy, dzielili się piłką i to na pewno przesądziło o tym. My, mimo to, że moim zdaniem lepiej dzieliliśmy się w tym meczu piłką, to i tak możemy robić to dużo lepiej.
Jakie są twoje odczucia? Bo niby w sumie najlepszy mecz do tej pory, ale znowu jest ta porażka minus 14.
Na pewno, no, tak, po samym meczu miałem odczucie, że w drugiej połowie naprawdę zagraliśmy dużo lepiej, dużo lepiej to wyglądało. Pierwsza połowa, no, daliśmy otworzyć się z drużynie ze Słupska i później musimy gonić. Także 40 minut pełnorzędnej walki i wtedy możemy szukać zwycięstw.
Dla pana trenera najbliższy mecz w Toruniu, tak brzydko mówiąc, mecz na szczycie. Toruń 4 mecze u siebie, 4 porażki, wy 4 mecze u siebie, 4 porażki. Jak nie teraz, to kiedy?
Nie no, zdecydowanie my też chcemy się do tego meczu przygotować jak najlepiej. Zdajemy sobie sprawę, że drużyna z Torunia też pewnie myśli o tym, że to będzie ich pierwsze zwycięstwo. My się nie poddajemy. Teraz powiedziałem w szatni, że okej, musimy to przeanalizować. Na pewno musimy być bardziej agresywni na tablicach, bo myślę, że z każdą drużyną możemy mieć tutaj problemy. Podejść normalnie do treningu, przygotować się na Toruń najlepiej jak potrafimy i jechać tam po zwycięstwo. No to chyba nic innego nie wchodzi w grę.
Czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma pytań, jest Piotr.
Jeszcze jedno. Piotr Socha, Radio Rzeszów. Panie trenerze i Marcin, jak daleko jeszcze do takiego pełnego zrozumienia ekipy polsko-amerykańskiej?
Marcin, to chyba do Ciebie.
Wydaje mi się, że to pytanie ciężko jest mi na to odpowiedzieć, bo momentami naprawdę dzielimy się tą piłką i wygląda to lepiej. Nie wiem, jak mam odpowiedzieć tak naprawdę na to pytanie. No, wydaje mi się, że zespół naprawdę momentami funkcjonuje dobrze. Też trzeba spojrzeć na to, że z jakimi zespołami gramy. Ja wiem, wszyscy oczekują zwycięstwa i my naprawdę jako pierwsi sztab szkoleniowy, ja jako kapitan, ten zespół, to nie spływa po nas te porażki, że przegrywamy z lepszymi. My przeżywamy te mecze, analizujemy, trenujemy, spędzamy tutaj godziny na hali, na wideo, na sesjach wideo. Rozmawiamy razem, poza treningami rozmawiamy razem, co zrobić, żeby było lepiej. To na pewno mogę powiedzieć z pełną świadomością tego, że tak jest. Do tego po prostu musi przyjść trochę szczęścia, lepszej skuteczności. Na pewno wygramy ten pierwszy mecz, który, daj Boże, pchnie nas do jakichś kolejnych zwycięstw. Na pewno się nie załamujemy, jestem ostatnią osobą, która się załamuje i spuszcza głowę. Biorę odpowiedzialność za ten zespół jako kapitan i zrobimy wszystko, żeby dać radość kibicom z Łańcuta. A szanuję i bardzo dziękuję, teraz przypomniało mi się, to chciałem to powiedzieć na początku, kibicom, którzy mimo to, że przegrywamy czwarty mecz i czasem to wygląda jak wygląda, śpiewają, dopingują do ostatniej minuty i jesteśmy bardzo za to wdzięczni.
No ja pytałem oczywiście w kontekście tego, że to wygląda coraz lepiej, przynajmniej patrząc na dzielenie się piłką i grę, próby gry pod kosz.
Ja myślę, że Marcin tutaj to ujął bardzo ładnie, bo Zawsze jest ciężko, jak się przegrywa, żeby ta atmosfera była jakaś tam super rewelacyjna, bo to każdy gdzieś przeżywa, tak jak powiedział, i myślę, że do takiego pełnego zrozumienia tego wszystkiego my po prostu musimy wygrać mecz. Jeżeli wygramy pierwszy mecz, to na pewno to się wszystko otworzy. Każdy też będzie miał trochę więcej pewności siebie. Myślę, że zaczynając od sztabu trenerskiego i kończąc na zawodnikach albo odwrotnie. I ja wierzę, że po prostu ciężką pracą do tego momentu dojdziemy i nam się to uda i wtedy to już wszystko, że tak powiem, pójdzie w innym kierunku. No i faktycznie trzeba też zwrócić uwagę, że okej, my marzyliśmy, że wyrwiemy z tych czterech meczy chociaż jedno zwycięstwo, może dwa, ale no to ta liga jest bardzo mocna, nie? To mówią o tym, że to jest jedna z 10 najlepszych lig w Europie i zgadzam się z tym, bo te zespoły, które akurat z którymi się spotykaliśmy, no to są wszystkie zespoły, które grają w pucharach europejskich, bardzo mocne, mają swoje pomysły na to wszystko i musimy się z tym zmierzyć. Wierzymy, ja wierzę na pewno. Przygotowani jesteśmy do każdego treningu, jesteśmy przygotowani do meczu i wierzymy, że gdzieś w pewnym momencie to nam się wszystko zepnie w jedną całość i wygramy. To ja na koniec jeszcze chciałem też pogratulować drużynie ze Słupska. Faktycznie przejechali daleką drogę, 2 punkty dla nich. No i dziękuję kibicom, bo to było naprawdę fajne widowisko. Myślę, że do końca ludzie byli na stojąco, klaskali nas, dopingowali. Mam nadzieję, że to się wreszcie uda, że będziemy mogli wspólnie faktycznie się cieszyć z tego zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję Państwu, dziękuję panu trenerowi Marcinowi. Do zobaczenia, szanowni Państwo, w bardzo nietypowej porze, bo za 2 tygodnie.